Fajnie jak ci zaczęły i zobacz, patrz tam, a zobacz, patrz tamten, ten, a zobacz jaki od razu odrost jest czerwony ładny, nie?
No właśnie, przyglądałem się wcześniej na tą kurde Ludwigię czerwoną, że idealny czerwony odrost i bez glonów.
Ale to ona nie jest czerwona, to nie jest ta czerwona, to jest ta kurwa, co?
Jak? To nie, to jest ta czerwona.
Czerwona?
Tak. Dobra, słuchajcie. Doczekało się nowe akwarium nowej lampy. Także dzięki, Jarek. Właśnie przyjechał Jarek z lampą. Wczoraj wyklepana, świeżutko.
No dobra, spoko.
I będziemy ją tutaj zakładać za chwileczkę. I zakładamy teraz soczewki, tak?
Po samych soczewkach widać jaka jest różnica.
Pokaż.
Masz tą 90, 45.
A pod spodem? Bez soczewek?
No bo, nie, ale tu od samej góry widać?
To samo, tak? No widać, 2,5 raza większe są, albo i 3.
No, to jest, no to już jest taka różnica, nie?
No.
Zresztą
To są 60, tak?
nie, to są 45, 90, 90 powiedzmy zakładam, bo mam, ale tu 90 nie trzeba, w ogóle, żadnych nie trzeba.
No okej, bo zakładamy do tego akwaria.
No.
No.
No takie wysoko żadnych soczewek nie trzeba.
Do tego coś zakładamy?
No założymy 90, bo są, to niech sobie będą.
90. W tym momencie nie ma.
No, a już ci się zajechały tym kamieniem.
O, widzisz. Tak, bo tutaj bardzo bulgocze. Filtry bulgoczą. I chyba siarczanu potasu nie dawałem. No, znaczy dużo podmianek ostatnio robię. No i tutaj damy tutaj dzisiaj coś?
Damy, mamy raptem 9, 4, 9, 45, reszta nie doszło, ale damy.
A, no i 45. Proszę spojrzeć, jak teraz dno jest podświetlone. Pyk.
Damy.
Heniek zabidowany.
Damy dla zabawy.
No, zaraz szybko przeczyszczę, bo tak trochę niewyjściowo. Tu też. Dobra, i zaraz zobaczymy różnicę. Pyk. Zobaczcie. Tak sytuacja wygląda. Jarek, byś powiedział dwa słowa o tych spektrach może, co?
No co bym ci powiedzieć, że to jest napitrane, że...
Nie wiem, bo ja nie wiem, co to jest. To nowa lampa.
No, co? Napitrane jest spektr. Tu, słuchaj, tu jest 50% tej lampy to jest tak naprawdę full spectrum, nie? A cała reszta to jest ten, to jest, no tak jak widać, nie? Dwie zielone, dwie niebieskie, nie? No te żółte to są żółte, nie? Co tu dużo gadać, no namieszane.
No i tu podobnie, nie?
No i to jest podobnie, tu jest jedna żółta, tu tak samo ten, nie? No i tak mniej więcej się rozchodzi, nie? Za to trzy niebieskie, nie? Zresztą roślinom chyba to pasuje, bo pasuje, nie?
No i tu wiadomo, to nawet nie czyściłem szybki.
No tam jeszcze soczewki nie doszły, nie?
No, tu będą 45, tak?
Tak, to będą ostre słupki.
Tutaj dałeś soczewki.
No 90, to takie miałem, a to są niskie akwaria, to już nie trzeba tego.
No i dobra, to co, obrócimy, zobaczymy, jak to świeci.
No to obracaj no sobie. No dawaj, ja ci obrócę, bo to kurde.
Pyk.
Jedną ręką jest ciężko.
Pyk.
No i drugie tak samo.
I świeci ładnie, no.
I patrzymy.
Ładnie świecą, nie? Takie nie ostre światło, ale też nie tępe światło. Ale to spektralne jest i już, nie? Całkiem ładnie świeci. Rośliny pięknie zareagowały, zbliż te Ludwigie, nie? Jakie piękne odrosty są w tydzień.
Zaglonione akwarium tutaj mam, to nie przygotowałem po prostu.
Ale o tutaj pokaż, jakie piękne odrosty przez tydzień na Ludwigię, jak odsadziła się, nie?
Mhm.
I to widać, nie?
Tutaj Ludwigia.
Widać, szczególnie na tej w rogu masz, u tamtej.
Tak.
Zobacz.
Tak, bo dużo braciszków ma takich.
No, zobacz, zielone liście u dołu, a cały czubek w ciągu tygodnia przyrósł.
Mhm.
No i tu widać po kabombie, jak zaczęła też wariować, nie? Ile jest takich tych, nie? Ile jest odrostów, nie? Widać, że te rośliny też takie bujne zaczęły iść. Takie piękne czubki mają, nie?
No już są odżywione.
No, już,
Tutaj Henio zaraz ruszy.
no.
Widać, że też jakieś czubki są, a nie jakieś zgniłe.
No to widać, że to wszystko zaczyna ci ładnie ruszać, nie?
No. To po prostu będzie szło.
No, a wiesz co, ja miałem ci pokazać, nie mam czym pokazać. A, czekaj, zaraz ci pokażę.
A pecetę gdzieś tam mam walniętą.
Gdzież?
Gdzieś na pewno mam.
No, dobra.
W zlewie albo gdzieś.
Dobra, o to ci miałem pokazać. Patrz tutaj. Miałeś taką, sorry, że tym pokazuję, ale nie mam czym sobie. O tutaj, ty, ale to zobacz, patrz na odrost.
Gruby paluch.
Widzisz?
Dobra.
Patrz na sam odrost tej, widzisz?
A, to!
Zobacz, jak odstrzeliło od razu, jakie ten, nie?
No ma.
W tydzień.
No.
No to takie drobne rzeczy.
No co to jest? To dziś na korzeniu wisi, kurde.
Słuchaj, to ci prawie zdechło to, co mówiłeś, nie? A tutaj zobacz, jakie piękne, żywe odrosty są, nie? To wszystko, zobacz, że to zaczyna naprawdę sadzić, nie?
Mhm. I nie zakwitło.
No nie zakwitło, dlatego żeś wymienił wodę, nie?
No i dałem ten węgiel aktywny filtr.
No.
Zobaczcie, że i nurt jest mniejszy. Teraz w ogóle nie ma, bo są wyłączone filtry.
No, ale ja uważam, że to naprawdę akwarium moment ci zakwitnie teraz, nie? Zobacz, że to wszystko pięknie zaczęło odbijać. Tutaj masz, słuchaj, o tutaj zobacz, patrz następny ten, jaki odrost piękny. O. Że to wszystko pięknie zaczyna iść.
Mhm. Wszystko chce teraz rosnąć nagle.
No, na ostro, nie? No to, ale u mnie Ludwigia też zaczęła ładnie iść. Moment, tak samo, nie? To jest moment, chwila i idzie.
No lampa robi robotę. No i nawożenie.
Mhm. No to mówię, trzeba delikatnie nawozić przy ostrym świetle, nie?
A tutaj to dopiero co zapaliliśmy, także tu...
Tutaj nie ma co oglądać, że to dopiero możesz cokolwiek
No. Tu różycę posadziłem.
po dwóch tygodniach pokazać, no.
Dwa rodzaje. I chyba tak zostawię nawet.
Mhm. Fajny efekt od góry, nie?
Niech se rośnie.
Zobacz, jaki kosmos odbija się.
No.
Nie? Fajne, nie?
A powiem ci, wzrokiem lepiej to wygląda niż na telefonie.
No to na pewno. No to ja cały czas to mówiłem na swoich filmach, że to tak jest, nie?
A no tak, mówiłeś.
No, że to nie uchwycisz tej ilości światła na telefonie, bo się nie da, nie? Równie dobrze mógłbyś zapalić dwie diodki i wizualnie by było tyle samo światła.
No i trzeba będzie pomyśleć, żeby tutaj coś zrobić, jakieś łączenie.
No, żeby ci nie... No, to już chwila, moment.
Coś tam się wymyśli.
No to na blachach się do tego jest. Zrobi się zawias, że można będzie składać je.
<laughs> A można i tak, no.
No naprawdę, słuchaj, jak zrobisz na dwóch blachach z dystansem, to spokojnie je składasz.
Ty, no faktycznie lepiej dwa zawiasy, od razu są dziury powiercone. Po co ja mam w jakimś płaskowniku dziury wiercić, fazować, jak tam wszystko gotowe.
Mhm. No to, no.
Nie głupi pomysł, to by się nie składało do dołu.
No nie.
<laughs> Dobra, to ten.
Czekam na twoje efekty teraz, ale widzę, że efekty jak najbardziej będą.
No, zaczyna się dziać. No kurde, zajebiste lampy, dzięki Jarek.
No. Spoko.
Także tak sytuacja wygląda.
No. Tam jeszcze dojdą te soczewki, na razie ich nie ma.
No, to jeszcze się zdążymy nagrać. No. To dzięki za oglądanie.
No.
Na razie, hej.
No razie.